Cześć, z tej strony Sharikan. Chciałem tylko powiedzieć, że ten materiał pochodzi z naszego Twitcha. Jeżeli takie materiały będą się wam podobały, to będą pojawiały się cyklicznie u nas na kanale. Do zobaczenia i pozdrawiam. Cześć. pięćdziesiąt tysięcy? Wydaje mi się, że tutaj zmniejszę nieco tą, e, zmniejszę, nie, zmniejszę ten próg, nie? Bo, bo jednak trochę poniosłem. <laughs> ale, ale będzie. Na razie jest Among. Hejka, najlepszy streamerze, youtuberze i najlepsza osoba. Dziękuję bardzo, Martyna, również cię pozdrawiam. Cześć, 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 cześć. Fajnie, że wpadłaś. Gdzie Maciek? Nie ma Maćka, Maćka, Maciek nie gra. <laughs> Przybij piątkę, możemy teraz oficjalnie przybić sobie piątkę.
O,
Jak się z tym czujesz? W ogóle jak tam pierwsze wrażenia w V R-ze?
Zajebiście, powiem ci, że zmienia to całkowicie postać gry.
No, granie na P C w VRChat to jest słaba opcja, powiem ci szczerze. Słabo, słabo bardzo.
no, Powiem ci, że jak spadłem na homie, spadłem w dół, to się wywaliłem w realu.
<laughs> No, to trzeba uważać.
Bo mi się w głowie zaczęło kręcić.
Ma C V jeden.
Cześć.
Cześć.
Damn, son, where'd you find this?
Jakbyś mógł zmienić ten awatar na taki bardziej zoptymalizowany, byłoby super.
Nie za dużo? Kangurowy?
A bo ma
W ogóle taki strasznie paintowy ten kolorystyka jest. <laughs> Nie żebym coś mówił. Albo ja mam jakieś złe ustawienia graficzne.
Odkurzacz! Mój odkurzacz!
E, a taski będzie ci się dobrze robiło odkurzaczem?
Let's go.
Yeah, boy!
Aziakowego. Im więcej osób z rączkami, tym fajniej! Więcej osób z rączkami, tym fajniej! Potem, potem...
Nie denerwuj mnie.
Załatwiłem osobę z rączkami, tylko musi dograć piosenkę w Beat Saberze.
Potem, potem pozbywamy się tych bez rączek.
okay. Okej.
Tak.
Super.
Nowe rączki.
Nowe rączki. Rączki!
Nowe rączki.
Nowe rączki.
Nowa postać.
Wiesz, co ten palec potrafi?
Nowe rączki.
Rączki, rączki, rączki.
W końcu mogę zagrać z kimś w kamień, papier, nożyce.
Jak się to robi?
Czekaj. O.
Pistolet.
Nie umiem grać. Myk z karabinku.
O, on tak patrzy tu teraz i takie hello darkness.
Wiesz co jest najlepsze? Wiesz co jest najlepsze? Go wkurza to, gdy widzi mnie na V R-kach. Go wkurza to, gdy widzi mnie i Zagiego na V R-kach.
Co tam? Ej, cześć!
X podkreślenie Blaze Podkreślenie X.
wow. O nie!
trzy złote. Startu i nie usuwaj tego X D twarz klauna.
A few minutes later.
Twarz z monoklem prychająca twarz zamyślona twarz zagniewana
Six and a half hours later.
Twarz puszczająca oko twarz bez wyrazu uśmiechnięta twarz z oczami.
Dobra, to już jest dziwne. To jest już bardzo to już jest dziwne.
Oh, baby, a triple!
Strasznie dziwne, dobra. Strasznie.
Kto jest impostorem?
To jest impostorem. O, zdążyłem.
No i gituwa.
Oh shit.
No, jesteś impostorem.
Here we go again.
Nie.
Dlaczego on? Dlaczego Red Mask?
Bo jeśli jest Davant, to i Red Mask. Jeśli ty jesteś z Red Maskiem na murderze, to on jest z Red, to on jest Davandem. To są moje... Red Mask. A ja się czołgam.
Argumenty trzysta I Q, nie?
No, trzysta I Q nie powiem. Chłopie, ty to jesteś naprawdę.
Ruda pała.
O ty. O!
Wow.
O, proszę.
O. Kurde, serio.
E, no, z, za, no niestety, Wolfie, widziałem to, to jest mister Wolfie. Widzicie, jak się szczerze mój pies?
Niestety, Sharikan. Czemu?
Dlaczego?
Nie lubisz już Mlowi Minecraft?
Pomarańczowa Paruwa.
Tak, słyszymy cię. Dobrze, pomarańczowa paruwo. Już bądź spokojna, zainstaluję ci tą nowszą, nowszą wersję Minecrafta. Przestań męczyć. To?
Nie.
Co się z nim stało?
Jeszcze zdjęcie.
Co z nim jest?
Eee, sparaliżowało go.
On nie żyje.
Chyba się wkurzył, jak kliknęliśmy Wolfiego i rozwalił klawiaturę.
Lag mózgu. Lag, lag mózgu, lag mózgu.
Nie, proszę, nie. Zero niestosownych żartów.
Jakie niestosowne żarty? Ja mam osiemnaście plus tutaj ustawione. Tam idź.
No ciekawe.
Tak? osiemnaście plus? Dobra. To mogę przeklinać ile wlezie.
Tak. Miód.
Sharikan, a, ja, a czy ja mogę z tobą stanąć?
Heju.
Nie.
Znaczy muszę przegrywać od razu?
No, no. Nie masz.
A ja mogę? Nie, ale mogę być twoim pieskiem. Jest plus.
Dobra, chodź. Przekonałeś. On mnie przekonał. Argumentacja bardzo mocna.
Co, dupa boli? Nie ma.
Chcesz z nami w Murdera zagrać jedną rundkę? A potem lecimy na bilard.
Nie, tak. Ogólnie tak sobie przyszedłem tylko popatrzeć tutaj i, i, i siedzieć tam w rogu.
Uciekajmy! Maciek będzie strzelał, bo on jest nieobliczalny. No nie!
No tacy jak oni strzelają do rosyjskich psów.
Nie ma Sharikana.
Sharikan. Piesek, niuchaj, niuchaj, gdzie jest twój pancio? Gdzie jest twój pancio?
Gdzie on jest? Dobra,
Tu chyba stoi.
Co? Tu zdrajca!
Stoi chyba.
Słuchaj, jest zadanie.
Jaka jest szansa, żeby... żeby... No.
Musisz znaleźć Maćka i go...
Czekaj, czekaj. Ty jesteś detektywem. Ty jesteś detektywem, okay. Co nie?
Ale, ale jak zanim to zrobisz...
czekaj, Czekaj, czekaj. Ty jesteś detektywem.
Tak, on jest detektywem. Tak, Manusz i jest detektywem.
Dobra, trzy, trzymaj. Trzy, trzymaj zdjęcie, trzymaj. Ktoś ty się wchodzi. Podobno jest ci potrzebne.
Sharikan, Sprawa jest, bo ja mam tylko dziesięć twoich zdjęć, a Maćka mam dziewięćset czterdzieści około.
Coś.
Ja potrzebuję twoich, bo zbieram galerię i potem się będę chwalić, nie?
Takie zgrane w duecie.
Spierdzielaj.
O, o. Czekaj, muszę to uwierzyć na streamie. Zobaczcie, grozi mi, grozi mi.
Twoje ostatnie słowa? Twoje ostatnie o! słowa?
Ja myślałem, że on rzucił. Poczekaj, poczekaj chwilę, filtry trzeba wyłączyć, żeby to efektywnie wyglądało. Disable. O, teraz będę first person. Zaraz wracam. Ty, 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 ty. A co to? Czekaj. Czekaj. Czas, przerwa. O, no to drodzy widzowie, chyba czas pożegnać się z życiem, chciałbym powiedzieć. Jakbym mógł, to bym bardzo chciał się teraz pomodlić w rogu. Którym rogu?
Tam jest spoko.
Świeczki.
Tam jest spoko.
Tu mi zjadł. Tu były ciastka.
Na mnie nie patrz.
Ciastka,
Na mnie nie patrz, ja ci nie zjadłem ciastek. Na mnie nie patrz.
Ja wiem kto. I Wiem kto miał brzuch duży.
Kto? Kto miał duży? A ten się dobrze czuje?
Ja tańczy.
Rozkładam ręce, jestem samolotem.
Jedną w głowie mam.
Koksu pięć gram.
Zamykaj te drzwi, bo tu jest krewka.
Krewka.
I tam?
Kto to będzie sprzątał?
Maciek.
Oj, na suficie!
No jest na suficie.
To już przegiąłem.
Będę stać na obronie! Stoję na obronie. Jesteśmy bezpieczni.
Maciek, ty mówisz, że krew ci przeszkadza na suficie, a jak...
Strzelaj tutaj!
Mayday, mayday, mayday.
A jak ty nasrałeś na sufit, to było okej?
Ale to łatwiej się sprząta niż krew. I nie zaprzeczysz.
Dlaczego jest gówno na suficie?
Kolejne dwa w jednym.
Teraz jest krew.
Kurde, ale to są zdjęcia, nie?
To ketchup, to ketchup. Widzowie mówią, że to ketchup. Faktycznie To ketchup, tak.
Ketchup. Tak, family friendly to jest ketchup.
po prostu kanapkę sobie robił i próbował na kanapkę wcelować i nie tą stroną otwierał i przycisnął i wszystko wywaliło do góry.
Będziesz detektywem i będziesz mieć broń, zabij Odraksu SharikanVR Plisas, bardzo proszę.
Dobra, ale ciii. Dziękuję bardzo za donajcika i tak zrobimy, ale ciii. Dasz mi kiwerę?
Trzymaj, trzymaj. Masz w szafie.
This is Maciek!
Ty sprzedaj na ku... Ty za pięć złotych mnie zabiłeś? <laughs> Za pięć złotych mnie zabiłeś?
Poczekaj, nie denerwuj się, pośmylam cię po brzuszku.
Za
Słuchajcie, słuchajcie, tak się robi. Jak on, jak on się tak de, jak on się tak denerwuje, to trzeba go pogłaskać po brzuszku.
Po dupie, nie po brzuszku, za pięć złotych mnie zabiłeś! Ty mendo społeczna.
Dziękuję za donecika i tak zrobię. Dobra, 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 to będzie dobre, to będzie dobre. Nie, ten los się uśmiechnął do mnie. Uśmiechnął.
Co? Co jest?
Sharikan!
Nie mów, że jest...
Sharikan! Maciek cię zabije!
Sharikan! Kici, kici! Nie, taś, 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 taś. Ktoś donosi, ktoś donosi, mamy szpiega na czacie. Mamy szpiega na czacie. Odsuń się, Red Mask, bo dostaniesz! Odsuń się, bo dostaniesz rykoszetem! Który dostał?
Nie zabij!
Kurde, grzyb chyba dostał! Co jest? Co mi podchodzi pod celownik? Kto mi podszedł pod celownik? Dobra, trudno, jednego grzyba mniej mamy po prostu na tym świecie.
Ja lubiłem Maćka, jak, jak nie grał w VRChat, nie? Ja, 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 ja lubię tego starego, ja lubię tego starego Maćka, który grał w Beat Sabera tylko. I, i nie grał w VRChat. <laughs> Ja, ja nie lubię tego nowego Maćka.
Donate to świętość. Ja, ja nie wiem, czy ja bana nie dostanę za to, ale gościu kupił mój głos i ja muszę niestety do ciebie powiedzieć taką rzecz, nie?
Jest.
<laughs> O cię chuj, tyś bocięciu.
Chodź.
Maciek! Ty jesteś nowy regulamin?
Do, do ciebie mówię. A ty czytałeś regulamin, jak tu weszłeś? Nie, ja też nie, bo nie umiem czytać.
Co jest?
<laughs> Psychol ma broń tak naprawdę.
Jezu. Jezu. Kto mu dał tą broń?
Nie Jeziuś, tylko Maciuś, tylko Maciuś.
Czekaj, Maciuś, nie, zostaw go! Proszę!
Dobra, ja się nie bawię tak.
A ja tak.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.